Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy sernik. Sernik ta, z takiego sera a, w kostce. Także to nie będzie sernik z wiaderka, to będzie troszkę taki cięższy sernik, nie aż tak puszysty. Będzie on em, z rodzynkami i z brzoskwinkami. Także co zaczynamy? Ja piekę. Nie, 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 ja nigdy nie używam ciastek pod spód, ale jeśli ktoś używa, to, to proszę zrobić. Nawet powiem Wam, że nawet nie wiem, jak to się robi, bo ja zawsze sobie piekę swój spód, ale wiem, że można zrobić z ciastek. I co za... Tak, mam tu tak dwieście gram e, mąki e, pszennej tortowej, dwieście gram mąki krupczatki, do tego dam dwieście gram masła, do tego pójdą dwa żółtka i dwie łyżki gęstej śmietany. Dwie łyż, dwa żółtka i dwie łyżki gęstej śmietany. Tak. O. Dodam dwie łyżeczki płaskie proszku do pieczenia. O. Ze dwie łyżeczki cukier wanilinowy. A tu więcej nie będzie niż dwie łyżeczki. Tak. I dwieście gram masła. A, i jeszcze muszę Wam coś powiedzieć, że tego ciasta na tą tortownicę dwadzieścia osiem centymetrów będzie za dużo. Ale kilka kropel olejku, jakiegokolwiek e, e, lubicie. Ja dam pomarańczowy. E, będę trzeć masło i Wam powiem, bo ja zrobię, bo to będzie takie kruche ciasto i ja po prostu zrobię z ciasta, które mi zostanie, po prostu zrobię kilka e, takich, o, post-, postaram się powykrajać ciasteczek z tego ciasta kruchego. Jakbyście chcieli tylko na e, spód tortownicy, to by trzeba było z połowy składników, jeżeli tylko sam spód. Ale ja mówię, przy okazji będzie piekarnik włączony, to samo ciasto, mówię, to zrobię trochę ciastek.
Zatrzemy masło. O, i z tego zagnieciemy ciasto. Jakby było za luźne, troszkę podsypać mąką, ale nie krupczatką, tylko zwykłą tortową. Gdyby było za twarde, dać troszkę śmietany. Ale zawsze jest tak, że lepiej jest, jeżeli macie za luźne ciasto i dodać mąki niż na odwrót. Jest po prostu trudniej. Dobra. Także ja już zaraz z tego zagniotę ciasto. Pierw pomieszam je widelcem, poprzemieszam. Dobra. O. A później będę zagniatać ręką. Dlatego mówię, jeśli ktoś nie chce sobie robić ciasteczek przy okazji, ale mówię, no to to jest piekarnik nagrzany, teraz trzeba oszczędzać, więc czemu przy okazji nie zrobić kilka ciasteczek? O. No gaz teraz ma być droższy, więc lepiej sobie... A, cukier, patrzcie, widzicie, stoi cukier. Powinno być sto gram cukru. Ja dam troszkę mniej, bo wiecie, że ja daję zawsze mniej, ale normalnie to jest sto gram cukru. No chyba że ktoś robi bardzo słodkie, to można dodać więcej, oczywiście. I ja będę zaraz ręką zagniatać ciasto. Zagniotę, to do Was wrócę. Już do Was wracam. Ciasto wyrobione. Bardzo fajnie się, nic nie trzeba było już dodawać. O. I teraz ja zawsze zostawiam, nie trzeba akurat go przykrywać, chociaż na te dziesięć piętnaście minut, żeby one sobie odpoczęło. Można do lodówki wsadzić, ja nie wsadzam do lodówki. Tu zostawię sobie, sprzątam tu wokoło i zabieramy się. I zaraz będę zabierać się za wyklejenie to, yy, no, no, dobrze tu mówię, tortownicy. Tortownica dwadzieścia osiem centymetrów, nie wiem czy powiedziałam. Dobra. No, już do Was wracam. W międzyczasie tak, nastawiłam już piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem. Gdyby y, było bez termoobiegu, to z dziesięć, dziesięć stopni zawsze nastawiamy mniej. Ale i tak sprawdzamy, bo będziemy podpiekać spód ciasta. Ja zawsze podpiekam. A, tutaj mam garść rodzynek. Dajemy tyle rodzynek, ile kto lubi. No, znaczy też nie za dużo, bo wtedy po prostu no Będzie za, no za dużo, no taką dość sporą garść rodzynek. Gdyby ktoś nie lubił, zalałam to wrzątkiem na chwilę, bo chcę po prostu opłukać. Gdyby ktoś nie lubił rodzynek, zawsze można yy, dać yy, te. Spróbujcie sobie żurawinę suszoną. Też jest bardzo fajna. Ja to zaraz o, przepłukam, żeby ten i na, na siteczko. I zaraz wracam. Ciasto przekroję na połowę. I tak jak mówiłam, połowa jest wystarczająco na tortownicę, ale z tej drugiej zrobię sobie ciasteczka. Także jak będziecie robić tylko yy, na, do, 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 do sernika, to po prostu tam, jak mówiłam yy, wam yy, składniki, to wszystkiego dać po połowie. I ja wyklejam zawsze paluszkami. Tortownicę mam wyłożoną papierem. Papier pierw w dół wyłożyłam, a później tutaj boki. I one tak nachodzą. O. Teraz przykryję to wszystko ciastem i one mi się już nie, nie podniosą, te boczne. Także ja wyklejam i zaraz wracam. Moje ciasto, moja, moje ciasto, moja tortownica jest już wyłożona. Zostało mi o tylko ciasta, to ja dołożę to do ciasteczek. Już nie chcę po prostu robić grubszego. A jak wam zostanie, to po prostu zrobić grubsze. Ponakuwamy widelcem i sprawdzamy. Zaraz wkładam do piekarnika. Ja tak myślę, że około dziesięciu minut powinno być. Po prostu jak zobaczę, że ciasto robi się brązowe, to wyłączam piekarnik i wyciągamy od razu. Wyłączamy piekarnik i wyciągamy. Także wracam za chwilę. Końcówkę, końcówkę, tamtą część ciasta podzieliłam sobie jeszcze na pół. Rozwałkowałam i patrzcie, będę, już tutaj zrobiłam, będę robić ciasteczka. Wystarczy je później tylko cukrem, pudrem, czy tam cukrem zrobić i od razu wyciągnę tortownicę i od razu włożę ciastka. Ciastka też będzie około piętnastu może minut. Dobra, to jeszcze raz zagniotę z tamtym i robię tak wszystkie. No, minęło dziesięć minut i słuchajcie, ja już spód wyciągam. Zaraz wam pokażę. O. O. Nie widać? Widać do kamery, widać. Podpiekł się. Troszkę niech przestygnie. A ja za ten czas, słuchajcie, zrobiłam o tyle ciasteczek. Posmarowałam je żółtkiem i idą teraz też na, na dziesięć piętnaście minut e, do piekarnika. E, bo mówię, bo, bo szkoda, że nagrzał się i żeby to się zmarnowało.
No, już wracam do Was. Minęło piętnaście minut. Piekarnik na razie wyłączam. I wyciągamy ciasteczka. O. I proszę zobaczyć. O. I mamy i ciasteczka. O. I sernik. Piękne, ładne ciasteczka. Widzimy się za chwilkę. No, już do Was wróciłam. Tutaj mam ten ser. E, sera jest kilo szesnaście. Jest to ser tłusty. Tłusty. Do tego sera dodam sześć całych jajek i sto gram roztopionego masła. sto gram roztopionego masła. A, tak. Dwa białka, co zostały mi z ciasta, to ja je później ubiję na sztywną pianę, ale tylko te dwa białka. I będę ciasto, patrzę, że mi się bateria już kończy, taką maszyną po prostu e, blendować. Zaraz do Was wracam. No, już do Was wracam. Ma taką konsystencję. Teraz powiem Wam, bo nie zapomniałam dodać cukru. Także Wy wcześniej dodacie cukier, ja dodam teraz, ale to naprawdę nie ma żadnego znaczenia, także nic się nie stało, jeżeli ktoś zapomniał. Czy normalnie powinna być szklanka cukru, półtorej szklanki. Ja oczywiście wiecie, że ja słodzę mniej i ja po prostu tego cukru dam mniej. Jedna łyżka, druga, trzecia, czwarta. O, pięć łyżek, mi tyle wystarczy cukru. Ale mówię, zresztą masa jest tak dobra, że można ją spróbować. Jeżeli wcześniej żeście jajka sparzyli, to możecie spróbować masy. Wtedy będziecie wiedzieć, czy Wam e, odpowiada, czy nie. Dam jeszcze troszkę tutaj olejku waniliowego. Kilka kropelek olejku, żeby ładnie pachniało. Jaki tam chcecie. E, dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Tak. Raz. No. Dwa, dwie łyżeczki proszku. I teraz tak.
Jeżeli budyń, jeżeli budyń, jeżeli ser będziecie mieli za rzadki, wtedy dodajecie dwa budynie. Jeżeli ser macie za gęsty, no bo różne firmy robią różne sery teraz. Jeżeli wyjdzie, będziecie mieszać i okaże się, że no widzicie, że nie ma takiej konsystencji o gęstej śmietany, tylko no jest po prostu dużo bardziej e, takie gęste, można dodać e, śmietany kremówki, trzydzieści albo trzydzieści sześć procent słodkiej śmietany i mieszać i po prostu zrobić się, żeby się zrobiła Wam taka konsystencja. A jak ser jest za rzadki, to dodajemy trochę więcej budyniu. Ja dodam tutaj jeden budyń, bo widzę po konsystencji, że jeden budyń mi wystarczy. Budyń dodajecie śmietankowy, waniliowy, jaki tam e, lubicie. Dodam budyń i to jeszcze raz wymieszam i będę ubijać dwa białka w innym naczyniu. Także zaraz do Was wracam. No, dwa białka ubiłam i chcę Wam pokazać te ciasteczka. O, tutaj takie ładne. O, jak się upiekły. Bardzo ładnie wyglądają. I proszę zobaczyć, są tak mięciutkie. O. Mm, naprawdę. Mm. O. Coś pysznego. Bardzo łatwe. Tą pianę wymieszam z tym, z serem. Tak. O. Ale powiem Wam, że jeżeli komuś się nie chce, może na samym początku też e, tam wtedy, co jajka dawałam, dać te dwie, dwa białka i też się nic nie stanie. Będzie tylko troszeczkę mniej e, puszysty. Ale na pewno się uda. Bo to jest jednak ser ciężki. Te z wiaderka są sery takie bardziej inne. O. I co będę robić? Teraz to zostawię na chwilkę. O. Będę tutaj wyłożę tortownicę y, tym y, brzoskwinkami. Takie malutkie kawałeczki pokroję brzoskwinki będę wykładać. No, poukładałam. Tu dodałam jeszcze te rodzynki, tą garść rodzynek i wylewamy masę serową. O.
Piekarnik tak sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu stopni. Proszę sprawdzać. Jak zacznie przypiekać za bardzo, po prostu skręcić. Na pewno bitą godzinę sernik musi być w piekarniku. Jeżeli po prostu będzie przypiekać, zmniejszamy. Ja, ja będę piec tak mniej więcej sto siedemdziesiąt stopni, bo tak piecze mój piekarnik. I na pewno będę godzinę i będę po prostu zaglądać co dziesięć piętnaście minut przez szybkę. Nie będę go otwierać, ale będę zaglądać. Nie wiem dlaczego, ale ja zawsze mam taki wyznacznik, że jak sernik mi troszkę popęka na górze, to znaczy, że już. To znaczy, że on już się upiekł. Ale godzinę zawsze musi być sernik. Nieraz nawet niektóre przepisy mówią, że nawet więcej niż e, godzinę, nawet i półtorej e, godziny niektóre przepisy mówią. Mówię, ja nastawiam swój tak e, sto siedemdziesiąt do stu sześćdziesięciu stopni e, z termoobiegiem, ale w razie W sprawdzać. Naprawdę, bo, bo szkoda sernika. I dam na środek gwiazdkę. Naszą gwiazdkę, co robiliśmy przed chwileczką, te, no jak to się nazywa, ciasteczka. I wkładam do piekarnika. Chcę Wam pokazać, tak wygląda sernik po trzydziestu minutach. Zmniejszyłam teraz temperaturę do stu sześćdziesięciu stopni i jest z termoobiegiem. Także musicie po prostu zaglądać. Tak wygląda. Minęło godzina dziesięć i nasz serniczek wygląda tak. Popękał po bokach, ale to nic nie szkodzi, on troszkę opadnie i to się wszystko schowa. Zresztą gdzieś jakaś pani napisała, że to nie są pęknięcia, tylko to są uśmiechy do kucharki, która go zrobiła. Więc bardzo fajne porównanie. Zostawię go jeszcze, bo zmniejszyłam po godzinie, zmniejszyłam temperaturę do stu pięćdziesięciu stopni. Zostawię go jeszcze z dwadzieścia minut na sto pięćdziesiąt i wyłączam piekarnik i będę go studzić na lekko uchylonych drzwiczkach. No i serniczek już został upieczony. Pokażemy teraz, jak wygląda. Pomalutku tylko, żebyś się nie oparzył. Uważaj, pomału, pomału. O, tak wygląda upieczony serniczek.
Jeszcze chwilkę go wyciągnę i będzie informacja dla pani Ani. Także pani Aniu, niech pani ogląda. No, serniczek już wyciągłam, ale nie będę go jeszcze kroić. Wyciągnę tylko tą obręcz. O, tak. To umyję. Wezmę, ściągnę, żeby sernik, o, ładnie nam ostygł. A wiadomo, jak ten, to będzie się zaraz woda zbierać. Jeszcze troszkę, jak ostygnie, on się zrobi stabilniejszy, to ja przeniosę go, sernik, już Wam pokazuję, o, na taką kratkę. Ale to jeszcze po prostu na razie musi ostygnąć. Jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i zapraszam na następne moje przepisy. Przepisy. A teraz zwrócę się szybko do pani Ani. Pani Aniu, pytała się pani nas, e, ja, męża tam na kanale, jak, jak robimy wino z winogrona. To, to jest nasze winogrono z działki. My mamy ciemne. Po prostu zrywamy winogrona, e, trzymamy na, na krzakach jak najdłużej. Jak już są pierwsze takie zimne już noce, prawie jak, jakby były już przymrozki, to wtedy po prostu zrywamy, wkładamy do e, butla. Wszystkie te szypułki ja obieram, tylko to robię w rękawiczkach, bo jak nie zrobi pani tego w rękawiczkach, to ten, nie wiem, chyba to jest kwas czy co, no, no nie wiem, no, ten sok po prostu yy, z winogrona, to aż pani yy, palce poparzy, więc proszę to robić w rękawiczkach. Ja te szypułki, wszystko ten, pogniotę ten winogron i zasypujemy cukrem. Wszystko zależy, ile ma pani winogronu. Przepisy naprawdę są na internecie. Ja po prostu to robię tak, że robię, mm, prawdę mówiąc, na oko. Wsypuję cztery pięć kilo cukru, zamykam i czekam po prostu, aż wino ruszy. Wino nigdy nie daję za dużo cukru, dlatego że jak jest bardzo dużo cukru, to wino może nie ruszyć. Daję troszkę mniej, bo w każdej chwili, jak wino zacznie pracować i przestaje pracować, pod, pod, próbuje się go. Jeżeli cukru jest yy, jak to się nazywa, jeżeli wino nie jest słodkie, to się po prostu cukrem dosładza. I one albo znów ruszy i będzie jeszcze pracować, albo przestanie pracować. Jeżeli przestanie pracować, to się po prostu dosłodzić tylko cukrem do, do smaku i, i, i wystarczy. Później rozlewamy, chwilę jeszcze ono nam tam z tydzień, dwa postoi, rozlewamy do butelek albo przelewamy do drugiego baniaka, jak mamy drugi baniak, i czekamy, aż się zrobi ten osad i ten, my te osady po prostu zlewamy. Nie ruszamy już wina, tylko po prostu wężykiem ładnie, żeby ten osad został na samym dnie. I tak za każdym razem, dwa, trzy razy i później do piwnicy wynoszę wino i to wszystko. Że, tylko że takim sposobem wino wychodzi takie, bynajmniej nam, nie za bardzo, jak to powiedzieć, nie ma dość dużo procentów. Wychodzą słabe wina. A jak chce Pani mocniejsze, to po prostu na znanym, na znanym aukcyjnym portalu proszę sobie kupić dro-, drożdże winiarskie i wsypać, tak jak tam jest na opakowaniu, pisać, wsypać drożdże winiarskie. One zazwyczaj są na dwadzieścia, albo na dwadzieścia pięć litrów nastawu, albo na pięćdziesiąt litrów nastawu. I wtedy, o, wtedy faktycznie te wina my robiliśmy w tamtym roku i w tamtym roku wino nam wyszło dużo mocniejsze niż w tym, bo w tym po prostu nie kupiłam, zapomniałam i zrobiliśmy takie, ale ja takie też lubię, bo lubię takie, e, ja lubię wina, znaczy lubię, e, wolę wina wytrawne. Także jak coś, to, to proszę jeszcze pisać, e, czasami przy jakichś tam takich pogaduchach na śniadanie, to, to coś zawsze po, pogadam. Także do zobaczenia, do widzenia, pa pa!